Cześć, nazywam się Sabina Skupień-Roch i jestem trenerem marki Attre. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam tą unikalną technologię VitaLift BIO, także zapraszam serdecznie do prezentacji. Urządzenie VitaLift BIO to tak naprawdę wszechstronna technologia z szerokimi możliwościami zastosowania. Jest to technologia fali radiowej o częstotliwości czterysta czterdzieści osiem kiloherców. Dzięki niej biostymulujemy odnowę tkanek na poziomie komórkowym. W urządzeniu mamy zastosowane dwie głowice z różnymi wymiennymi końcówkami zabiegowymi do przeprowadzenia szeregu zabiegów zarówno na twarzy, jak i na ciele. VitaLift BIO wykorzystuje formę fizykoterapii, jaką jest tecar. Jest to transfer pojemnościowo-rezystywny, dzięki temu docieramy do głębokich warstw skóry, a nawet do tłuszczu trzewnego. W urządzeniu zastosowano dwie głowice. Jedną z nich jest głowica pojemnościowa, tak zwana K A P, która powoduje podgrzewanie powierzchownych warstw skóry i z wysoką zawartością wody, tak jak mięśnie bądź tkanka tłuszczowa. Natomiast druga, głowica rezystywna, tak zwana R S, podgrzewa nam już głębsze warstwy, docierając tak naprawdę nawet do tłuszczu trzewnego. Dzięki temu mamy szereg wykonywanych zabiegów zarówno na twarz i na ciało, dając efekty modelujące, wyszczuplające, a także bardzo mocno ujędrniające i liftingujące. Urządzenie VitaLift BIO jest przeznaczone dla fizjoterapeutów, kosmetologów, a także specjalistów z zakresu medycyny estetycznej. Dzięki VitaLift BIO jesteśmy w stanie wykonać szereg zabiegów na różne defekty skórne, nie tylko te modelujące ciało, bardzo mocno wyszczuplające, likwidujące tkankę tłuszczową, ale także zaostrzające owal twarzy. Jeśli szukasz urządzenia, które jest zarówno bezpieczne, skuteczne i przede wszystkim dające efekty już po jednym zabiegu, to zapraszam Cię serdecznie na prezentację VitaLift BIO do naszego showroomu w Piasecznie, a także jest możliwość umówienia indywidualnej wizyty w Twojej klinice, na której będziemy miały okazję przetestować urządzenie. Zapraszam serdecznie.